Jan Prezbiter. No, tak się przyjmuje, że on jest może autorem, przy czym gdy chodzi o autorstwo w apokaliptyce, zazwyczaj autor apokalipsy danej um, ukrywał się pod imieniem jakiejś ważnej postaci z przeszłości. Więc tutaj ten Jan z jednej strony może sugerować, że powołuje się ktoś na autorytet też Jana Ewangelisty, ewentualnie ukrywa się prawdziwy autor za takim imieniem. Z drugiej strony niektórzy uważają, że może chodzić też o innego Jana, Jana, którego odróżniamy i nazywamy go Janem Prezbiterem, w odróżnieniu od Jana Apostoła. Więc byłby to może jakiś uczeń świętego Jana Ewangelisty ze szkoły Janowej, z tego kościoła, który Jan tam też, e, prawda, założył. Tak jak w Apokalipsie, którą jest Księga Daniela, przypisuje się Danielowi postaci sprzed kilku stuleci wcześniej. Rozszyfrowując ten gatunek literacki Apokalipsy świętego Jana, mamy prawo podejrzewać, że to imię Jan może być właśnie tak zastosowane, jak to w apokaliptyce było jako, prawda, odwołanie do ważnej postaci. Sam Jan, tutaj przynajmniej tak jak opowiadanie uczy, został zesłany podczas prześladowań za Domicjana, prawdopodobnie może gdzieś w latach osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt sześć. Pobyt Jana na Patmos potwierdzają ojcowie Kościoła, święty Ireneusz z Lyonu, święty Justyn z pierwszy apologetów z drugiego wieku, Euzebiusz z Cezarei, który napisał pierwszy historię Kościoła, tak zwany święty Dionizy Areopagita z pierwszego wieku. Zostałby on zwolniony za cesarza Nerwy, kolejnego cesarza, i prawdopodobnie wówczas wróciłby też do Efezu. Te elementy, że został zesłany na Patmos, nie mają charakteru symbolicznego, apokaliptycznego, a raczej historyczny. Z tego względu możemy przypuszczać, że to zesłanie na Patmos było sprawą historyczną. Gdy chodzi o kwestię Patmos, wyspy, we wczesnej tradycji ojców Kościoła, jak była traktowana ta wyspa? Słabo potwierdzona tradycja podaje jedyne, jedynie częściowe wyjaśnienie wzmianki o bycie, pobycie Jana na Patmos. Ojcowie Kościoła coś dopowiadają i próbują to interpretować, więc wskazuje się tu na trzy różne nawet interpretacje.
Lektura hiliastyczna. Hiliazm to inaczej z łacińskiego millenaryzm, a millenaryzm wiąże się z ideą o tysiącletnim królowaniu. Milenium. Były takie tendencje we wczesnym chrześcijaństwie, że dzielono dzieje Kościoła teraz na epoki tak po tysiąc lat. Z jednej strony mówi się, że te wizje mówią o nieuchronnych wydarzeniach, które dokonają się w ciągu tysiąca lat. Te tysiąc lat jako symboliczna jednak liczba wspomniana jest w rozdziale dwudziestym. Czyli ta wiązała się właśnie z takim podziałem historii na epoki tysiącletnie, co właściwie we wczesnym chrześcijaństwie było te, taką ideą marginalną, a właściwie później uznaną za nieortodoksyjną. Do idei millenaryzmu wróci jeszcze w epoce średniowiecza choćby naśladowca świętego Franciszka, święty Joachim de Fiore, który będzie głosił znowu millenaryzm, nadejście epoki Ducha Świętego. Więc była według niego epoka Boga Ojca, później epoka Jezusa Chrystusa, a od około tysiącznego epoka Ducha Świętego. Natomiast interpretacja eschatologiczna, eschaton znaczy to, co ostatnie. Wizje dotyczą rzeczy, które będą związane z końcem wszystkiego, z wydarzeniami końca świata, końca ludzkości, końca historii świętej. I prawdopodobnie takie interpretacje były na skutek tego, że gnostycy rozumieli tę wizję właściwie w sposób spirytualistyczny, że te wizje mówią już teraz i to na poziomie duchowym. W gnostycyzmie zbawienie osiągano przez wiedzę, gnozis. Oczywiście apologeci tacy jak Justyn będą mówili, że prawdziwą gnozis my osiągamy w Chrystusie, przeciwko gnostykom, prawda? Natomiast oni uważali, że wiedza cię zbawi. Jak posiądziesz tajemną wiedzę, wiedzę dla wtajemniczonych, prawda? No Apokalipsa nadawała się do tego, żeby odszyfrowywać dziwaczne rzeczy, widzieć za tymi tekstami. Wreszcie interpretacja chrystocentryczna, gdzie właśnie mówi się, że tutaj Apokalipsa ujawnia Chrystusa, jest samoobjawieniem się Chrystusa. Co więcej, czym to Patmos w Apokalipsie miało być? Identyfikowano to Patmos z ziemskim kontekstem także dla późniejszych wizji, a nie jako symboliczna część tej wizji. Więc tak, czy wyspa Patmos to jest też symbol?
Czy wyspa Patmos to jest po prostu faktycznie historyczne miejsce pobytu Jana? Opowiadamy się za tym, że Patmos jest jednak nie symbolem, bo ono, Patmos nie występuje w żadnej wizji. Odcinamy się od interpretowania Patmos symbolicznie, tylko rozumiemy, że chodzi o faktyczny pobyt Jana na Patmos. Ojcowie Kościoła z pierwszych wieków wzmiankę o tej wyspie interpretują dosłownie jako konkretne, rzeczywiste miejsce geograficzne w świecie grecko-rzymskim związane z osobistą historią Jana Apostoła. No, znajdziemy taką interpretację rozwiniętą, powiedzmy, w różnych apokryficznych życiorysach Jana, zwłaszcza w greckich dziejach Jana, dzieje Jana, taki apokryf autorstwa Prochorusa. Mamy w sumie u ojców jakby dwa znaczenia wyspy Patmos. Jako miejsce skazania na wygnanie, a z drugiej strony jako miejsce objawienia. One są uzupełniające się. Ta interpretacja jest przeważająca, ale wyspę uważa się nie tylko za karne przesiedlenie właśnie Jana. Problem jest w tym, że czytamy, z powodu Słowa Bożego Jan został skazany na Patmos. Ale co to znaczy z powodu Słowa Bożego? Czy dlatego, że głosił Słowo Boże, jest prześladowany, czy też jak w drugim wypadku znalazł się tam, żeby tam dostąpił objawienia? Czytamy: ja, Jan, wasz brat, współuczestnik w ucisku, królestwie i wytrwałości w Jezusie, byłem na wyspie zwanej Patmos z powodu Słowa Bożego i świadectwa Jezusa. jeden dziewięć. Gdzie ta wyspa jest? Azja Mniejsza, dzisiejsza Turcja. Ale wyspa jest dzisiaj grecka. Czyli chociaż tu jest Turcja, to ta wyspa należy do Grecji. Efes jest tutaj, starożytny Efes. Więc tu gdzieś mamy Patmos i Jan będzie posyłał do siedmiu kościołów. Taka wędrówka, widać, że objazdowa trasa wyznaczona w formie, prawda, na mapie dzisiejszej. Oczywiście Pergamon to dzisiaj Bergama, Tiatyra to dzisiaj Akhisar, prawda, więc no, Smyrna to jest Izmir, Efes, właściwie starożytny Efes nie istnieje, jest dzisiaj nowe miasto, przeniesione jest bardziej w głąb, no i tak dalej. Położenie na mapie Grecji i ta wyspa ma szesnaście kilometrów, trzydzieści cztery kilometry kwadratowe, więc niewielka wysepka. Widzimy, że w tej mniejszej tutaj tej części, tu jest klasztor świętego Jana, a tutaj będzie poniżej Grota Objawienia. Więc z góry klasztor świętego Jana, a tutaj Grota Apokalipsy. Prawie że u stóp tutaj wzgórza, bo tutaj jest wzgórze i ten klasztor tam, prawda, widnieje u góry. Tak ta wyspa wygląda. Obrazków parę. Na razie takie tylko błyski. Jan na Patmos. Tu jeszcze inna mapka. No, jakieś tam dzieło sztuki zamieściłem. No i wejście do tej groty objawienia. W środku, tak, jeszcze grota w środku. Byłem na wyspie Patmos. Jakieś tam freski już dawne. I teraz ponad tym klasztor świętego Jana, górujący nad tym forteca taka. Ho Apostolos Joannes ho Theologos. Gdy chodzi o Apokalipsę świętego Jana, to no, są różne komentarze. Lepszego. Ten też nie jest zły.